Jesteśmy na plantacji cebuli zimującej, która, jak widać, już na początku maja jest porażona grzybami z grupy Alternaria i są pierwsze objawy, objawy stemphylium. Jest to choroba, która najczęściej powstaje w wyniku stresów termicznych. W tym roku jest taki przebieg pogody, że rośliny miały stresy termiczne spowodowane niskimi temperaturami, też brak opadów wody. Cebula jest w bardzo dobrej kondycji, ale jak Państwo widzicie, są już objawy stemphylium i należałoby wykonać niezwłocznie zabiegi, ponieważ ta choroba bardzo szybko opanowuje liście i obniży o dwadzieścia procent co najmniej plon, a w niektórych przypadkach nawet więcej. Należałoby wykonać zabiegi preparatami zawierającymi strobiluriny, z triazolami i do tego koniecznie dodać siarczan magnezu. Po wykonaniu pierwszego zabiegu na stemphylium należy dalej obserwować plantację cebuli, bo są przewidywane kilkudniowe opady i mogą się pojawić choroby takie jak mączniak rzekomy i wtedy należy, czy grzyby z grupy Alternaria jeszcze, i czy szara pleśń, wtedy trzeba będzie powtarzać zabiegi preparatami z innych grup chemicznych.